Raz na rok nie wie nikt, jak mówić doń. Koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły. Wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam. Koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Dalej, mutancie Max! Dołóż mu!
Karolku!
O?
Karolku, teraz powinieneś dowieść mi swoich umiejętności na komputerze lub ich braku, ale nie w ten sposób. Ten komputer automatycznie prześle rezultat twojej pracy do pani dyrektor, więc lepiej, żeby był dobry. Do roboty! Co tu się dzieje?
Ej, to moje! Ojej.
Karolku, wyjdź!
Ale ja jeszcze nie skończyłem testu.
Do gabinetu pani dyrektor! Natychmiast! Będzie cię to kosztowało podwójną, potrójną kozę!
Nie!
Komputerowy geniusz.
O, ten gabinet jest dla ciebie jak drugi dom, prawda, młodzieńcze?
Ja nic nie zrobiłem. No.
Wyniki testu powinny już być w pani komputerze, pani dyrektor.
Dziękuję, panno Kat-Toporska. Przejrzę je za chwilę. Kiełbie, wełbie. Ach, tak, oto one. O, co tam się znowu dzieje?
Co? 0 punktów? To niesprawiedliwe. Nie ukończyłem testu. Jak będę królem, nikt nie będzie musiał pisać testu.
Na litość boską, dziewczynki, przestańcie!
Gdybym go skończył, na pewno miałbym dużo lepszy wynik. Tak będzie sprawiedliwiej.
O, nie rozumiem, jak można bać się czegoś tak zabawnego.
<laughs>
Teraz przekonamy się, jak kiepsko ci poszło. Co?
O. Powinieneś pójść ze mną do klasy. Dziś najlepszy wynik, 100 punktów na 100, uzyskał Karolek. Co? Tak się składa, że jeszcze nikt nigdy wcześniej nie uzyskał więcej niż 90. Szkoła jest z ciebie dumna.
To niemożliwe, był tu tylko kilka minut. To po prostu niemożliwe.
Proszę o ciszę!
Gratuluję ci, Karolku. Uczniowie z najwyższymi wynikami w poszczególnych szkołach zostają automatycznie zakwalifikowani do konkursu Mądrala Roku.
A, mądrala roku.
Zwycięzca otrzyma nowiuteńki komputer.
Komputer? Mój własny komputer! Jej!
100 punktów na 100? Ale jak?
<laughs> Jestem Karolek, komputerowy geniusz.
To prawda, że zakwalifikowałeś się do Mądrali Roku?
Oczywiście, że prawda. W razie czego będę przy komputerze uczył się.
Ale to moja kolej na korzystanie z komputera.
Ha! Już nie, Robalu!
O nie! O!
Jestem koszmarny Karolek, władca galaktyki!
Karolku, nie bądź koszmarny! Jesteśmy z ciebie bardzo dumni, ale teraz, kiedy wiemy, na co naprawdę cię stać, oczekujemy od ciebie, synku, znacznie lepszego zachowania.
Czyżby?
Tak. Wiesz, Damianku, Karolek potrzebuje teraz więcej czasu przy komputerze. Wszyscy będziemy musieli coś poświęcić.
Oczywiście, mamo.
Tak!
Hej, Karolek, zagramy?
Karolku, Karolku, moi przyjaciele chcą, żebyś dał im autograf. Autograf geniusza.
O, <laughs> dla moich fanów wszystko. A teraz zmywajcie się. Geniusz potrzebuje czasu, by pomyśleć.
Tak jest, jasne.
No dobrze, zagrajmy.
Karolku!
Karolku!
Poczekaj!
O?
Niesiemy dary, aby oddać cześć twemu wielkiemu geniuszowi.
Dary, co? <laughs> Lubię dary. Ale ja nie potrzebuję okularów.
Wszyscy geniusze noszą okulary.
Słyszałem o tym. Ojej! Musisz też nosić to? <laughs> Nie ma mowy. <laughs> Nie chcesz, żeby wszyscy wiedzieli, że jesteś geniuszem? <laughs> Tak, chyba chcę.
Książka? Już mam.
To wielka księga wszystkiego.
Dzięki, ale muszę już iść. Olo i ja gramy... Przeprowadzamy eksperyment z piłką.
Teraz on jest jednym z nas.
<laughs> Widzicie to, co ja? Kujon okularnik!
<laughs> Kujon okularnik!
Kujon, co?
Kujon okularnik!
Nie jestem kujonem! O, jestem kujonem! Czy kujon zrobiłby to?
Niesamowite! Karolek demonstruje prawo grawitacji.
Spójrzcie na to!
A teraz udowadnia teorię względności Einsteina. Ten eksperyment mnie przerasta.
Karol jest kujonem! Karol jest kujonem! Karol jest
Olo, powiedz, ale szczerze. Jestem kujonem?
Nie, Karolku, jesteś mega kujonem.
Karolku, opracowałam dla ciebie harmonogram nauki.
Harmonogram nauki?
Tak. Konkurs Mądrala Roku polega na serii testów przeprowadzanych przez cały rok.
Cały rok?
Będziesz musiał przeznaczyć dodatkowo 3 godziny dziennie na naukę, przerwy śniadaniowe, wolny czas po lekcjach.
Olo, muszę się wymiksować z mądrali roku, a ty musisz mi w tym pomóc.
Geniusze nie potrzebują pomocy, Karolku. Dlatego są geniuszami.
Ale ja nie jestem geniuszem. Zmieniłem swój wynik na komputerze pani dyrektor, jak wyszła z gabinetu.
Co? Zmieniłeś swój wynik? Jesteś geniuszem! Czystej wody! Jest szansa. Panna Miodzik ma dyżur w bibliotece.
Życz mi szczęścia.
Pamiętasz hasło do komputera pani
dyrektor? Kiełbie wełbie.
<laughs> Dość oryginalne. Biblioteka nieczynna.
Karolek? Co ty tutaj robisz?
Przyszedłem pouczyć się do konkursu Mądrala Roku.
Ach tak! Gratuluję ci, Karolku.
Muszę znaleźć jedną książkę.
Oczywiście.
Jest mi niezbędna.
Pozwól, Karolku, że ci pomogę. Chodzi ci o tę?
Nie, trochę dalej.
O tę?
Nie, jeszcze dalej.
O! Czy to ta?
Prawie.
Ojej, ojej! O, o!
Chwila, moment.
Ojej, ojej!
Jeszcze chwila i idę.
Skończyłem!
Twoja książka, Karolku. Proszę.
Dziękuję, panno Miodzik.
Wygląda na to, że do wyników testów wkradł się błąd. Pewnie chochliki w systemie. <laughs> Obawiam się, że Karolek nie uzyskał 100 punktów.
A ile dostał?
5 punktów. Przykro mi, Karolku.
Tak!
5 punktów to potworne.
I dobrze! <laughs> Znów jestem starym Karolkiem!
Tak. I stary Karolek do odrobienia ma mnóstwo dodatkowej pracy domowej.
Co?
Yeah!
Yeah, yeah, yeah.
Rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły. Wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam. Koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Niech to będzie złoty drobiazg. Proszę, bądź złotym, bądź złotym, złotym, złotym. Chcę, żeby był złoty. Muszę mieć złoty.
Nie!
Wynocha, karaczanie.
O, mamo!
A, Karolku, nie bądź taki koszmarny.
Dziś moja kolej na szukanie drobiazgów w płatkach.
O, to po prostu świństwo. Tu miał być drobiazg. Będziemy musieli kupić nowe pudełko i to zaraz.
O nie, dopiero jak skończycie te trzy.
Ale ja chcę!
O, jej, to złoty drobiazg.
Co?
Hobby koszmarnego Karolka.
Ja mam niebieski.
Zielony!
Żółty.
A ty, Miecio?
Nie, nie wiem.
Jest czarny, jak dziura w twoim mózgu. <laughs> Jaki drobiazg znalazłaś?
Nie uwierzycie, znalazłam srebrny!
O, srebrny. Nie wierzę.
Hej, to jeszcze nic! Ja mam złoty!
Niemożliwe!
Ale szczęściarz.
Czy jest piękny? Możemy go zobaczyć?
Ludzie! Chłopak ze złotym drobiazgiem może wszystko!
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
W domu. Nie chciałem go brać do szkoły, żeby ktoś mi nie ukradł.
Mnie raz ukradli drugie śniadanie.
Bujasz! Nie masz żadnego złotego drobiazgu, bo gdybyś go miał, to byś nam pokazał. Ja nie dam się wykiwać tak jak oni. Pokaż, Karolku, pokaż!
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 Dobra, dobra, jutro, ale będzie wam głupio, jak go zobaczycie.
Pokaż! Ha! Czekamy!
To będzie wymagało ode mnie sprytu. Szachy? Kulki? O, kolekcja monet?
Co chcesz zrobić?
Zastanawiam się, co wezmę, jak stąd wyjdziesz. Współczuję ci z powodu złotego drobiazgu.
Dlaczego? Każde dziecko o takim marzy.
Ale co z klątwą?
Klątwą?
Pisali o tym w gazetach. Każdy, kto jest posiadaczem złotego drobiazgu, ginie w straszliwych męczarniach.
To nieprawda.
Prawda! Nie czytałeś o tej dziewczynce? Znalazła złoty drobiazg, wpadła do muszli i utonęła. A ten chłopiec, który wyszedł ze swoim drobiazgiem i z psem, wpadli do dołu z płynną lawą. A wszystko przez tę klątwę złotego drobiazgu. O nie! Widzę go! Ogromnego ptaka! Klątwę tragedii! To znak, że już po tobie.
Wcale, że nie po mnie. <gasps> Już, już po mnie! O, nie chcę umierać!
Ale gdybyś oddał komuś złoty drobiazg, klątwa przeszłaby na niego. Myślę, że mógłbym zaryzykować. Wiem, że ty zrobiłbyś dla mnie to samo.
Karolku, jesteś najlepszym bratem na świecie.
<laughs> Jak po maśle.
Przyszła Wandzia, najjaśniejszy panie.
Nie mogę doczekać się jutra. Jeżeli naprawdę masz drobiazg, chcę go zobaczyć teraz. Słyszysz?
O, Damianku, zjem chrupki, czekoladę i na dokładkę czekoladę.
Służę panu. Mój starszy brat jest taki dzielny.
Dobra, dobra, znam go. Więc gdzie on jest? O, jest przepiękny! Chcę go!
Nic z tego! Złoty drobiazg jest dla mnie wszystkim. Za nic bym go nie oddał.
Dam ci pistolet na wodę.
X76?
Jasne!
Nowiutki?
Pudełku.
Stoi!
Jutro.
W szkole.
Przynieś.
Jutro będzie mój dobry dzień.
Karolek! Oszukałeś mnie!
Naprawdę myślałaś, że oddam ci złoty drobiazg za nędzny pistolet na wodę? Oczekuję lepszej propozycji. W poniedziałek przynieś swoje najlepsze fanty, a ja zobaczę, czy któryś mi się nada. Nie wiem, po co mama się tak wysila. Klucza nie da się zamknąć. To całkiem, całkiem smaczne.
Karolku, co ty wyprawiasz?
Łasuję przed spaniem.
O, Karolku, ja nie chcę, żebyś umarł.
Spadaj.
O, nie umieraj! Proszę, tylko nie umieraj! Proszę!
Damianku, o co chodzi?
Ten złoty drobiazg jest przeklęty i Karolek go wziął, żeby mnie ratować, a teraz umrze.
Karolku, jak można być tak koszmarnym? Oddaj mu to coś, bo przez tydzień nie będziesz oglądał telewizji.
A co z moją aukcją?
Karol!
Ale ja chcę mieć złoty drobiazg! Dobra. <laughs>
Karolek!
Karol!
Czy ja przez chwilę nie mogę być sam?
Spaghetti, mleko skondensowane, puszka fasoli. O, Karolek, jadę do supermarketu. Kupić ci coś?
Nie możesz jechać! Jeszcze nie!
Czemu?
Bo pojechałbym z tobą, ale nie mogę, dopóki nie posprzątam w swoim pokoju.
Chcesz sprzątnąć swój pokój? <laughs> A, to mogę zaczekać.
Tak! Mamo, skończyły się chrupki! Musimy kupić nowe!
Karolku, stój!
Muszę wziąć chrupki!
Dobrze, ale tylko jedno pudełko.
O, są! Co za niefart! W którym? W którym? W tym? Tak! Mam cię! Wow!
Czyj jest ten koszmarny dzieciak?
Karolek! Zakaz wstępu do supermarketu.
I musiałem zapłacić za wszystkie chrupki w sklepie. Zero telewizji przez miesiąc. No i oczywiście twoje kieszonkowe pójdzie w dół.
A teraz idź do swojego pokoju i siedź tam. Och, ale najadłam się wstydu przez niego.
Co my z tym zrobimy? Nie możemy tego dać Karolkowi.
Nie, nie możemy, ale chyba wiem, komu możemy sprawić tym przyjemność.
Mam nadzieję, że macie same skarby. Co mi dacie o za to? Co? Nie!